Do pana doktora Nawrockiego, jeżeli mógłbym poprosić. Proszę państwa, przed wyborami do Sejmu 23 TVP przeprasza bezpartyjnych na antenie, opublikowali niepełny sondaż. Dzisiaj zwróciłem uwagę, że też jestem w kategorii inni. Proszę państwa, nie są publikowane już do sądu, nie chce mi się iść. Czy pan jak prezydent, bo ma narzędzia prezydent, jeżeli pan zostanie, zrobi pan z tym porządek, żeby przedstawiciele ruchów społecznych byli równo traktowani z partyjniakami?
Bardzo dziękuję, panie doktorze. Oczywiście sam przecież wywodzę się ze świata działaczy społecznych. Byłem przewodniczącym Rady Dzielnicy Siedlce przez 6 lat i myślę, że samorządowcy na każdym szczeblu robią naprawdę kawał ciężkiej pracy dla Rzeczpospolitej i mają doskonałe doświadczenie, czego też pana udział w tym wyścigu prezydenckim jest dowodem. Więc jako prezydent państwa polskiego będę wspierał i środowiska społeczne, i bezpartyjnych samorządowców. To często w polskich samorządach zamknięta jest odpowiedzialność za całą Rzeczpospolitą. Tym bardziej dziwię się dzisiaj rządowi Donalda Tuska, że likwiduje zrównoważony rozwój państwa polskiego. Te wszystkie programy skierowane do polskich samorządów, które budowały Polskę lokalną i w końcu zacierały różnice pomiędzy Polską A a Polską B, zostały przez rząd niewydolności finansów publicznych zlikwidowane. Możecie na mnie liczyć.
Ma pan jeszcze czas na ripostę.
Bardzo dziękuję, panie doktorze, i to potwierdza tutaj słowa pana Krzysztofa Stanowskiego, że nieważne, które rządy rządzą, coś tutaj Woronicza się niedobrego dzieje. I bardzo dziękuję za tą deklarację. Będziemy trzymać za słowo. A natomiast dobrze się dzieje w regionach. To jest paradoks, proszę państwa, że wojewódzkie regionalne ośrodki TVP zapraszają Wocha na wywiady, przychodzą na konferencje, tylko coś tutaj niedobrego. Szanowni państwo, dziękuję, panie doktorze.